Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku G T A pięć Prawdziwe Życie. Witam was M- Max Karpowski, nie kto inny, bo przecież to jest główna postać tej serii. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka. No i co? Jeśli chcecie i lubicie naprawdę tą, jeśli lubicie tą serię. No i co? Nie będę wałkować. Zaczynajmy. Na naszym koncie aktualnie dwa tysiące dwieście dziesięć dolarów, więc nie mamy całkiem ma-, mało, bo mamy całkiem sporawo. Pewnie zapytać się, gdzie ty, Kryser, jesteś? Gdzie ty tego Maxowi wiozłeś? Gdzie poszliśmy sobie w góry trochę się przejść przed robotą. Jest dziesiąta dwadzieścia jeden. Dobra, przydałoby się wracać. Chłop postanowił, że się przejdzie. No ale nie ten chłop, dróżką może. O, na przykład tędy. O, widzisz? Ładny, ładna dróżka. Więc lecimy powoli, może to jakiś sport delikatny Max. Trzeba trochę pobiegać, może jakąś formę zrobić Maxowi, nie wiem. Żeby lepiej, żeby się nie wywalił za moment, ale bie-, pobiegać mu nie zaszkodzi trochę. Mogłem tam iść, bym tam, tam wyszedł, ale już trudno, zrobiłem błąd, nieważne. Dzisiaj idziemy do pracy, to jest normalne, wydaje mi się, że idzie-, będziemy szli. Tędy biegniemy, dajesz radę, młody chłopie? Daję radę, ale słychać, jak się męczy. No właśnie, słychać to, jak się chłop męczy, ale biegnij, biegnij, chłopie! Dobiegliśmy, nice. Okej, nice. Bo mógł nas pociąg zgarnąć, tak brzydko mówiąc. E, na szczęście żyjemy. A, mogliśmy tędy. A zaraz nas może auto potrącić, więc może przyspieszmy. O, właśnie. O, jakiś sport. Dobra, biegnę do domu i się zaraz... Już dobiegłem, moi drodzy. A, dom! pięćdziesiąt dolarów znika z mojego konta, więc mamy... O kurde. dwa tysiące sto... dwa tysiące sto sześćdziesiąt dolarów aktualnie na naszym koncie. Nie, ktoś się strzela, tam coś się dzieje. Dobra, nie, wolę się schować, mam, schowaj się w razie. Dzisiaj lecimy do roboty, standard. No, co to jest za tym, tym tego domu, bo widzę nie łódka. Byłoby można jakoś tą łódkę wykorzystać, ale lepiej nie cudować, wiecie, wiadomo. Zajrzę się tu trochę, nie wiem, może coś, okej, mamy wrak auta. Tam stoi motor. No nic tu szczerze nie ma ciekawego za tym domem. Więc to może wziąć. No cóż, nieważne. W takim razie... Czemu to piwo tu stoi wiecznie? Może to jest... Może to rzeczywiście... Może to jest...
Dobra, na szczęście twarz ma sam. Dobra, biorę motor, jedziemy do Paleto, bo czeka nas robota, nieco innego. Dojechaliśmy już do Paleto, moi drodzy, więc witamy Paleto Bay. Jakby to było bez wywalenia orła. Świetnie. Naprawdę super. No, wsiadaj na ten motor. Szef wyjdzie i cię będzie się z ciebie śmiał. Siemano, szefiko. Dobra, siema. Ja się zaraz przybiorę na luziku, spokojnie. Kurde, mój mikrofon, proszę. I będę się brał do roboty. Moi drodzy, słuchajcie, dostałam info, że niedaleko góry Chiliad spadł samochód. Nie wiem, co tam ten samochód robił, ale mam jechać, więc jadę jak najszybciej. Więc zgaduję, że to pewnie jakiś samochód terenowy. Nie wiem, dokładnie jest określone, że góra Chiliad. Zresztą za, przed chwilą dostałam, y, mam es em es od szefa dostać numer do osoby poszkodowanej, bo miejmy nadzieję, że ktoś w ogóle żyje. Bo będzie trochę przypał, jak ktoś okaże się, że ktoś nie żyje. Więc ja nie patrzę na przepisy, moi drodzy, i jadę jak najszybciej. Sarna mnie wyskoczyła! Jezus Maria, jeszcze z tego, że sarny potrąciłem, brakowało. Tutaj mamy wjazd, tutaj mamy wjazd. O, bo ktoś zaraz mi też walnął. Dobra, jedziemy jak najszybciej. Dobra, tutaj, tutaj. Bardziej, chyba to gdzieś tam wyżej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zaraz numer dostanę. Moi drodzy, moi drodzy, dostałam już numer, więc dzwonię pod ten numer. To jest ten numer, moi drodzy. Dzwonię do niego. Zajęte. Cholera, odbierz w typie. No nie wiem. Nie chcę odebrać. Jeszcze raz niego. Nie wiem, będę czegoś szukać, moi drodzy. Po tej góry, że... Spróbuję cokolwiek znaleźć i miejmy nadzieję, że to dobrze się skończy. Moi drodzy, dostałem informację, jednak dodzwoniłem się i zgadnijcie, gdzie oni są. Tam na samej górze. Świetnie, ja tam nie wiem, czy dojadę tym holownikiem. Nie wiem, będę musiał spróbować, moi drodzy. O nie. Zaczynają się, moi drodzy, schody. Dawaj. Holownik. Nie wiem, czy on widzę, da radę tam wjechać. Dawaj. O, tutaj już idzie znacznie lepiej. O, tam ktoś macha. Dobra, jadę tam, jadę to, jadę tam.
To jest na tej górze zaraz. Żebym sam nie zapadł, bo jeśli spadnę, widzowie, to koniec. Jakby z Maxem. Z tej wysokości to naprawdę można zginąć. Czy ja tu wjadę? Wysiadam. Co tu się stało? Cholera, Max, żebyś ty sam nic nie zrobił. Gdzie ten typ? Gościu! Powiedz, co tu się dzieje, stało. Dobra, widzę, wiem więcej. Tutaj wpadła messa jakaś. Jakiś samochód messa. I jest pytanie, jak ja mam to wyjąć? Chłopie, ty sam uwa... Magię G T A miałem magiczną to przyniosła. To jest ten samochód. Który jakoś wstałem, ale trzeba też na każdy swój krok uważać. Dawaj. Uuu. Chyba wiem już, czemu jest załamany nie tylko. No! Max, dawaj, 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 dawaj. Dobra, Max jakoś się wdrapał. O cholera, dobra, nie wygląda to za dobrze. Co ja mam teraz, widzę, zrobić? Ja tego sam nie wyjmę. Dobra, postaram się sam najpierw stąd wyjść. Dawaj, Max, spokojnie. No, było ciężko, ale udało mi się wdrapać. Dobra, gdzie on jest? Tu jest holownik, nie wiem. Moi drodzy, dzwonię po szefa i niech szef decyduje, co tu ma trzeba zrobić, bo ja nie... Szef już przybył, on przybył tu kolejką górską, no i on sam nie wie też, co robić. I chyba mi się wydaje, że będzie trzeba zadzwonić po Cargoboba i po mechaników z Los Santos. Tak mi się wydaje, moi drodzy, więc szef to zaraz załatwi. Um, niestety Max tu nic nie zdziała. Ale oczywiście Max im pomoże jakkolwiek. Dobra, czekamy na razie. A ty, typie, się weź uspokój, bo to jest twoja wina, bo jeździsz jak baran. O, moi drodzy, co za dzień. Moi drodzy, leci już Cargobob, oczywiście jestem pilotem Cargoboba, nie Max, nie Max, spokojnie, Max nie jest tym. Teraz pytanie, jak się... Cholercia. Ze mnie mogą zginąć osoby. No niestety nie jest, nie jesteśmy w stanie nic zrobić, znaczy wojsko nie jest w stanie to w ogóle wyciągnąć. No to co teraz robimy, moi drodzy? Ja nie wiem totalnie. Co tu w tym momencie można zrobić? Max na pewno nic nie zrobi, bo... ale jak to wyjąć? No, będzie problem, moi drodzy. Tam medycy są już, ale będzie ich trzeba tam wyciągnąć stamtąd. Widzowie, nie wiem. Nie wiem, co robić w tym momencie. Pokażę wam to jeszcze na trailerze, patrzcie. Oni tu robią, to jest to auto. Jak to wyciągnąć? Zresztą Cargobob nie da rady po prostu. Jak to tak wyciągnąć, żeby to wyciągnąć, widzowie? Ja nie wiem totalnie. Wiem, że Max na pewno już sam nie dam sobie rady. Nie wiem, widzowie, jestem tak brzydko, jesteśmy tak brzydko mówiąc w czarnej dupie. Kolejne godziny spędzone i my nadal nie wiemy, co robić. Holownik nie da rady.
Nic nie da rady. Hm. No ja nie wiem. Minęły dwie godziny, moi drodzy. I oni nadal nie wiedzą, Max, znów spadniesz. Przed chwilą medycy go złama- zba- zbadali, nie złamali. Hmm, cholera. Co tu teraz zrobić? Moi drodzy, wpadliśmy na naprawdę głupi pomysł. Będziemy ciągli za linę. Więc dawajcie, chłopaki. Moi drodzy, udało nam się. Wyciągnęliśmy to sznurem jakoś. Potem holownikiem, ale było naprawdę ciężko. Oczywiście wszystkim dziękuję, bo gdyby nie wy, to by się nie udało. Głównie Max ciągnął najmocniej. Jedynie co już się zostało, zahaczenie tego auta. No nie, zahaczyłem, więc zjeżdżamy tu powoli. Teraz będzie riski. Opona pękła w tym. O! O w mordę. Żeby to teraz nie spadło. Żeśmy my nie spadli z tym holownikiem. Dobra, spokojnie, podjeżdżamy. Moi drodzy, co to był za dzień? Ja nie wiem. Coś się pobagowało. Dojechaliśmy po bardzo długim, moi drodzy, czasie. Z tą messą cholerną. Więc odczep, odczepuję nią i biorę nią do warsztatu. Moi drodzy, co to był za dzień? Tą messę już dzisiaj nie będziemy robić. Ale było grubo dzisiaj, moi drodzy. Czas y, odpocząć trochę. Moi drodzy, nie mówiłem tym na początku, ale Max podjął pewną decyzję. Nie będzie już mieszkał w Paleto Bay, czy już tutaj gdzieś w Sandy, ponieważ wyprowadzamy się do Los Santos. To jest nowina nowa, o której chcę, żebyście wiedzieli, że Max opuszcza Sandy Shores raz na zawsze i rozpocznie nowe życie w nowym miejscu. I, i dostaliśmy bardzo dobro, dobry cash. Dostaliśmy dwa tysiące dolarów za dzisiaj, więc mamy, yy, mamy trzy tysiące sto sześćdziesiąt dolarów na naszym koncie. No kurde. Niestety jest to trochę smutne, bo lubiłam tą pracę. Pracujemy tu też zresztą nie od dawna, ale szef to rozumie, chłop to rozumie i mówi, żeśmy rozwijali się dalej. Więc tą messę ogarnię sam i jeśli będę chciał, niech wpadam i będę miał ewentualnie tam promocję, więc Dzięki wielkie za te wszystkie dni. Dziesiąty odcinek, dziesiąty odcinek, dziesiąty, można powiedzieć, że jest ostatnim odcinkiem mieszkania w Sandy. Przebieram się i lecę do domu. Od następnego odcinka już będziemy w Los Santos, więc jeśli wam się podobało mieszkanie w Sandy, ogólnie podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, ponieważ nie będziemy już płacić yy, za wynajem domu, więc yy, w następnym odcinku nie zleci nam pięćdziesiąt dolarów. Więc co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się, na razie, no i cześć.